W Europejskim Centrum Artystycznym imienia Fryderyka Chopina w Sannikach odbył się kolejny koncert z serii Chopin Muzyka Poezja. Na te wydarzenie zaproszony został utalentowany pianista Łukasz Kwiatkowski oraz Krzysztof Gosztyła, polski aktor filmowy, teatralny i dubbingowy.
W Sannickim Pałacu mamy koncert Chopin Muzyka Poezja. Jest to drugi z koncertów w naszym pałacu, gdzie uczestniczy publiczność. Ze względu na panującą sytuację nie jest to pełna sala, jest tylko 50% publiczności, ale zawsze to uczestnictwo w kulturze jest bardzo ważne. Dodatkowo koncert ten jest dofinansowany z Narodowego Centrum Kultury w ramach programu ministra Kultura w sieci. I dzięki temu koncert ten jest nagrywany i może być odbierany przez kanał YouTube i naszego Facebooka. Także dla tych Państwa, którzy nie mogą dzisiaj uczestniczyć w koncercie, będą mogli sobie go obejrzeć, a ci, którzy uczestniczą, będą mogli sobie przypomnieć to, co słyszeli i powspominać muzykę Chopina.
Przy fortepianie zasiadł utalentowany Łukasz Kwiatkowski, laureat wielu nagród i stypendiów. Pianista koncertuje w Polsce, a także za granicą. Odwiedził już m.in. Francję, Bułgarię oraz Stany Zjednoczone. Jak mówi sam artysta, muzyka Fryderyka Chopina to jego pasja.
Bardzo lubiłem grać utwory Fryderyka Chopina. No, to właściwie jest pasja. Zagram dzisiaj głównie utwory Fryderyka Chopina. Będą to dwa nokturny z opusu 27, nokturn Cis-moll i nokturn Des-dur. Później zagram także utwory polskiego kompozytora Leopolda Godowskiego. On jest znany z pisania transkrypcji utworów Fryderyka Chopina, więc będzie to transkrypcja etiudy Es-moll. Zagram także mazurek Cis-moll Fryderyka Chopina, Scherzo b-moll. Zakończę polonezem As-dur op. 53, tym znanym polonezem. Natomiast również zagram transkrypcję utworu Saint-Saënsa stworzoną przez Godowskiego, Łabędzi.
Na pismo moje garść obcego piasku. Na północ wiele, wiele rzucam myśli, żeby ci posłać cały świat w obrazku i uogólnić, co się dniowo kreśli. To z ziemi, którą ujuczyłem głoski, z onego pisma mało większej wagi i z onych myśli, co jak atom boski zdają się ciemne żegnać sarkofagi, przez ludzki nałóg glob utoczę drobny i puszczę na świat. Niechby wrzał osobny. Atomów władcy, marzeń wodze nikłych, z dzielnicy naszej cieszmy się i rządźmy, nadzwyczajnego wiele jest u zwykłych. Popatrzmy w niebo, tam górnymi bądźmy, a ręce w zwyczaj ujarzmiwszy, prządźmy. Bo nie zginęło żadne utęsknienie i żadna boleść nie przewiała marnie i żaden uśmiech drobny nieskończenie. Jest taki anioł.
Poezję zaprezentował polski aktor filmowy, teatralny oraz dubbingowy Krzysztof Gosztyła. Artysta recytował Cypriana Kamila Norwida.
Wszyscy wiemy o tym, że Cyprian Kamil Norwid poetą był. Mało osób wie o tym, że był poetą wielkim. Mało też lub jeszcze mniej osób w ogóle zna jego twórczość.
Dla większości jest to po prostu coś strasznie trudnego, przesadnie i od razu umyka, bo przecież chcemy deserów, a nie ryb z ościami. No ale kto zna ryby, temu ości nie przeszkadzają. Ja więc z uporem prezentuję ryby i uczę je jeść. Cyprian Kamil Norwid, mam nadzieję, że nie obraziłby się, gdyby ożył i słyszał te moje słowa i to porównanie. W każdym razie uważam go za niezwykłego zupełnie poetę. I jeśli choć po trosze udało mi się dziś audytorium do tego przekonać, to chyba w ogóle temu służy cała moja działalność, żeby takich rzeczy dokonywać. A przedstawiłem dzisiaj i z jego wierszowanego listu do brata Ludwika, przedstawiłem dzisiaj epos Nasza, przedstawiłem A pani cóż ja powiem, przedstawiłem fragmenty z Prometidiona z dialogu Bogumił, przedstawiłem Laur dojrzały, przedstawiłem Czułość i przedstawiłem wiersz przyjacielowi poecie. Miałem zamiar powiedzieć fragmenty z listu, również wierszowanego, do Władysława Łubieńskiego, ale w trakcie zmieniłem plany.
Po koncercie goście zostali zaproszeni na wystawę malarską pod nazwą W drodze Marcina Hugo-Badera. Artysta na wystawie prezentuje polskie krajobrazy.
Są to moje obrazy z moich podróży, które odbywam w latach minionych, jeszcze wcześniej. Przedstawiają one krajobrazy polskie, krajobrazy. Kurpie Zielone, Katowice, czyli południowa część Polski, północna część Polski, Morze Bałtyckie. No i jest w większości też pejzaży zmyślonych, przetworzonych w mojej głowie, które zobaczyłem kiedyś.
Oprócz malarstwa artysta interesuje się rzeźbą oraz rysunkiem. Swoją wiedzę na temat malarstwa zdobywał w Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie.
Wystawa pana Marcina Hugo-Badera, sochaczewianina z dziada pradziada, polski bardzo aktywny malarz. On jest w ogóle twórcą takiego projektu Okno Sztuki. Było już 11 edycji. Tak naprawdę, jak to widać po jego obrazach, przede wszystkim maluje pejzaże, tak? Jest to młody, płodny malarz. Skończył Akademię Sztuk Pięknych w Warszawie. Oprócz tego zrobił aneks z rzeźby i z litografii.
Jego pejzaże są urokliwe, trochę takie nostalgiczne, pokazujące nam właśnie takie sielskie, lekkie życie, w których niestety w dzisiejszych czasach nam tego życia takiego wolniejszego brakuje, wszyscy pędzą jak taki wyścig szczurów. Więc przy jego obrazach można się zatrzymać i właśnie tak zwolnić te tempo i tak trochę nostalgicznie pomyśleć o swojej przyszłości.
Wystawa Marcina Hugo-Badera wzbudziła bardzo duże zainteresowanie wśród gości, którzy zatrzymali się i rozmyślali nad pejzażami. Natomiast na ogrodzeniu Sannickiego Pałacu znajduje się wystawa prezentowana w ramach obchodów Europejskich Dni Dziedzictwa pod nazwą W drodze w setną rocznicę świętego Jana Pawła II. Najbliższe wydarzenie w Sannickim Pałacu odbędzie się już 9 sierpnia o godzinie 17 w muszli koncertowej.